Jak wymawia się nazwisko reżysera? Myślałem, że Kurzel.
Z Polska Kurzel też można.
Poprawna wymowa to jest chyba Justin Kurzel. No dajmy sobie jakiś komfort.
Bo film nam niewiele da komfortu.
<laughs> Tak.
Kino Justina Kurzela nie słynie z tego, że daje widzom komfort, raczej w drugą stronę, dociska do gleby. I ciekawi mnie, czy macie poczucie, że ten film Ciche Braterstwo, The Order wpisuje się gładko w filmografię, w której znajdują się zarówno takie filmy jak Snowtown, ale i Macbeth i Assassin's Creed.
No ja może zacznę od tego, że w ogóle bardzo lubię takie kino i brakuje mi takich filmów w kinie. W tym przypadku dosłownie mi ich brakuje, bo film miał premierę na festiwalu w Wenecji w konkursie głównym. Średnio budżetowe kino sensacyjne z dużym nazwiskiem, czyli Jude'em Lawem. No i wydawać by się mogło, że w dawnych czasach byśmy zobaczyli to po prostu na dużym ekranie. Film ląduje prosto na streamingu. No jest mi trochę przykro z tego powodu, bo ja się trochę wychowałem na takim kinie. Takie kino najbardziej doceniam, no i cóż, to pozostaje. Ale wracając do swojego pytania, no tak, trochę się wpisuje. Może nie jest aż takim mózgotrzepem, jakim był Snowtown, który mnie po prostu absolutnie przejechał i zniszczył. No ale zdecydowanie jest to mocne, być może ktoś nazwałby to męskim albo o zgrozo chłopackim kinem.
Kino męskie, właśnie mam tu napisane na kartce, dokładnie, to ja bym to nazwał.
O.
No tak, no to jest jak najbardziej film kurcelowski. Ja bym nawet zaryzykował tezę, że być może to jest jego najlepszy film. Chociaż ja wyjątkowo nadprogramowo lubię jego Macbetha, który wydaje mi się jest raczej nielubianą ekranizacją Szekspira.
Chyba tak.
Bo to jest film taki bardzo stonowany jak na Justina Kurzela. Że on trzyma nas za mordę, ale bardzo niewiele środków jest tu zastosowanych, bo on miał taką tendencję do trochę przesady stylistycznej. Zresztą Macbeth jest najlepszym dowodem tego.
A nie Assassin's Creed, latający Michael Fassbender.
Assassin's Creed to jest w ogóle osobny temat. I wydaje mi się, że on, jakby to była taka tendencja z zagrożeniem przesady. I tutaj tej przesady nie ma. To jest absolutnie jakby minimum środków dla maksimum efektu. I to jest dosłownie film, który trzyma nas za mordę. Stąd ten mordor, do morder. Kino męskie jak najbardziej. No i też te tematy kurcelowskie klasycznie, bo on zawsze opowiada o tym, jak jakieś takie nierówności społeczne, opresja społeczna prowadzi człowieka w stronę przemocy. I tu to jest opowieść o znajdowaniu różnych dróg ujścia dla tej przemocy. Możesz zostać albo naziolem skandującym, albo możesz zostać stróżem prawa, który w trochę innym kierunku jakby sytuuje te potrzeby, ale to jest też potrzeba jakby dania komuś w mordę po prostu.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, czy mieliście podobnie, ale miałem takie poczucie oglądając ten film, że z jednej strony on oczywiście sięga po taki klasyczny topos kina westernowego, Ostatni Sprawiedliwy, przyjeżdża do małego miasteczka,
Nawet mamy napad na dyliżans.
Tak, tak.
dokładnie i próbuje rozprawić się ze złoczyńcami, ale mi na przykład ten film nie dostarczał satysfakcji gatunkowej. Nie wiem, czy to jest celowe, czy nie, ale wszystko oglądam w bardzo taki zimny sposób. Ta przemoc, to co się dzieje, pościgi, strzelaniny są takie...
Aha.
Więc ja mam teorię, z czego to się może brać. The Order jest takim filmem, który łatwo gdzieś podpiąć pod kino manowskie, no nie? Takie w stylu trochę gorączki, ale też mi się wydaje, że tam jest dużo takiego australijskiego vibe'u, który idzie za nazwiskiem reżysera.
Mhm.
Justin Kurzel to jest Australijczyk, tak? I wydaje mi się, że ten vibe sprawia, że to kino jest trochę bardziej subtelne od tego, do czego Hollywood nas po prostu przyzwyczaiło. To jest też bardzo ciekawie ograna natura w tym filmie. I to, jak ona właśnie ciekawie wchodzi w ten kontekst przemocy, w ten konflikt jakby interesów, ten konflikt między dwoma antagonistami, czyli postacią graną przez Jude'a Lawa, agenta federalnego, no i tym obiecującym młodym przestępcą granym <laughs> przez Nicolasa Houlta, tak, więc może trochę jest tak, że te filmy australijskie mają coś takiego, że trochę trzymają cię na dystans, trochę tak jakby trzymały cię za szybą.
Hulta.
Ja bym tu też podłączył nazwisko Davida Michôda do tego filmu, bo zdecydowanie są jakieś elementy takie wspólne.
Mhm. Tak, Królestwo Zwierząt tutaj zdecydowanie może się rymować.
Tak.
Dla mnie ten film zadziałał gatunkowo jak najbardziej. Znaczy, faktycznie jest trochę tak, że no trudno współodczuwać z bohaterem. To jest w ogóle zaskakujący casting, nie? Że nie pomyślelibyśmy, że Jude Law może zagrać taką postać. On tutaj jest wąsaty, nalany, jak coś się ubrudzi krwią, to wyciera ręce żwirem. Jak kogoś przytula, to tylko po to, żeby go docisnąć podczas przesłuchania. I cały film jest trochę taki jak ten bohater, że jakby, że nie do końca to jest postać, za którą chce ci się podążać, w tym sensie, że on jakby walczy o coś dobrego, ale to nie jest bohater, z którym współodczuwasz. I wydaje mi się, że to też może być ta ściana. Ale jakby za jego misją jak najbardziej się podąża. I te sceny akcji są dość intensywne w tym filmie. I ja ten film oglądałem z takim jakby zapartym tchem, więc na takim poziomie czysto gatunkowym to jak najbardziej zadziałało dla mnie.
Tak, zdecydowanie, to ja się zgadzam. Tutaj jakby każda akcja waży swoje, każdy wystrzał ma swoje konsekwencje i dużo pokazuje, no, co idzie za tą spiralą przemocy.
Tak, tak.
A wracając jeszcze do Jude'a Lawa, no to tak jak powiedziałeś, to jest taki casting, gdzie jeszcze kilka lat temu ja bym go nie widział do końca w takiej roli. On byłby dla mnie za gładki, a tu po prostu z tym jego wiekiem poszło też wszystko to i całe to doświadczenie, które my widzimy na twarzy tego bohatera, bo nie mamy zbyt wielu zwerbalizowanych informacji na temat tej postaci. Natomiast to, jak Jude Law go gra, jakimś grymasem, gestem i tak dalej, my jesteśmy się w stanie bardzo wielu rzeczy o nim domyślić, tak, że najprawdopodobniej Ma jakąś fiksację na punkcie tej pracy, że zaniedbywał rodzinę, która gdzieś jest tam bardzo daleko i że to, co go napędza, to jest jakiś taki dziwny rodzaj fundamentalnego podejścia do swojej pracy, który o zgrozo też napędza jego oponenta, tak?
Mhm.
Bo to jest jakaś taka walka dwóch charakterów, trochę jak z Gorączki Michaela Manna, gdzie są jakieś punkty styczne po prostu.
Mówimy o świetnej roli Jude'a Lawa, ale warto też wspomnieć o drugim doskonałym odtwórcy, drugiej co do ważności głównej roli, czyli Nicholas Hoult.
Mhm.
On przez lata jednak jakoś kojarzył się widowni, myślę, z rolami takich miłych, sympatycznych chłopców, a w ostatnich latach zdecydowanie robi skręt w drugą stronę.
Mhm.
Mieliśmy chociażby The Menu, gdzie grał przedziwną, odpychającą postać chłopaka Anyi Taylor-Joy.
Mhm.
Teraz mamy The Order, gdzie gra mega charyzmatycznego lidera neonazistów. A i był jeszcze Juror numer 2, gdzie też pogrywał w zasadzie z tym wizerunkiem, który gdzieś tam kreował przez lata.
Juror numer 2. Mhm.
I to się też wydaje taki dobry, dobry albo i zły omen przed Supermanem, jego rolą Lexa Luthora.
Ja takie podobieństwo zauważyłem przez lata i nie wiem, czy ktokolwiek podzieli to spostrzeżenie. Podobieństwo między Nicholasem Houltem a Tomem Cruise'em. W sensie fizyczne podobieństwo, że oni mi się trochę z twarzy kojarzyli, zwłaszcza z młodym Tomem Cruise'em, tym takim bardziej chłopięcym. I tutaj fajnie to podobieństwo jakoś gra w tym filmie, bo mi się to trochę kojarzy miejscami z inną rolą. Kiedy Tom Cruise zagrał charyzmatycznego przywódcę, można tak powiedzieć. Myślę o jego roli z Magnolii Paula Thomasa Andersona, gdzie on tam też zarządza tłumem, tak jakby, nie? I nakręca tłum młodych mężczyzn tam do agresywnego wyrywania, a tutaj do agresywnego hajlowania.
Tak.
Ale jest coś takiego podobnego, jakaś taka zła charyzma tych postaci, skryta właśnie za tą twarzą pięknego chłopca.
Mhm. Grana co prawda na zupełnie innych rejestrach, no nie?
Na innych, to prawda.
Ale Nicholas Hoult jest tu świetny, bo on jakby dorósł do tej roli, wciąż ma jakąś chłopięcość w tej swojej twarzy. Fantastyczne jest to, że odróżnia go to od reszty tych gości z Bractwa Aryjskiego, ale jednocześnie ta charyzma w jego oczach pozwala widzowi wierzyć w to, że on faktycznie może być liderem, że jest inny, że ma jakąś indywidualność w sobie, że być może gdyby to się kiedyś rozrosło, to mógłby, nie daj Boże, zostać politykiem, senatorem, zasiąść w kongresie albo cokolwiek.
Mhm.
No i faktycznie ma coś takiego w oczach, że przykuwa nas do ekranu.
Mówi się o tym, że The Order to jest kino męskie, ale zastanawiam się, czy jest to kino maczystowskie. W sensie, że takie, że wychodzisz po prostu naładowany testosteronem i masz ochotę ganiać za przestępcami.
Powiedziałbym, że wręcz przeciwnie, że to jest raczej takie kino też przez swoją aktualność. To, że to się rozgrywa tam w latach 80., a tak naprawdę myślę, że mogłoby się gdzieś tam rozgrywać w dzisiejszych, no nie? No to sprawia, że to jest raczej bardziej bym to sytuował w takim kinie, może nawet nie ku przestrodze, bo to jest trochę taka krzywdząca etykietka, ale tam jest dużo, dużo takiego dla mnie, powiedziałbym nawet medytacyjnego vibe'u.
Mhm.
Przez tą naturę, Jakieś takie subtelności.
Mhm. Plus to jest argument, który można wysunąć przeciwko temu filmowi, że tutaj kobiety grają role drugoplanowe, ale wydaje mi się, że ta drugoplanowość kobiet jest w tym filmie jak najbardziej stematyzowana, chociażby przez to, że Nicholas Hoult ma tutaj dwie żony, z których jedna wygra casting na żonę, zdaje się. No, ta postać Jurnee Smollett trochę jest, wydaje mi się, być może niewykorzystana i być może to jest trochę źródło tego, o czym mówiłeś wcześniej, że trudno jest w ten film wejść emocjonalnie. Bo zwykle, kiedy pisze się scenariusz, to szuka się postaci, która ma najsilniejszy konflikt, jest najbardziej zaangażowana w sprawę, bo najprościej za taką postacią podążyć. I wydaje mi się, że jeśli mamy tutaj Bractwo Aryjskie, które prześladuje chociażby czarnoskórych przedstawicieli amerykańskiej społeczności, to Jurnee Smollett byłaby dużo ciekawszą postacią. No, ona wydaje się, że jest dużo bardziej jakby osobiście zaangażowana w tę historię, ale wydaje mi się, że Kurzelowi chodzi też trochę o coś innego, o sproblematyzowanie takiej figury stróża prawa i pokazanie, że jakby ta przemoc po obu stronach jakoś tam funkcjonuje, więc w tym sensie Jurnee Smollett nie nadaje się na bohaterkę, ale ta jej drugoplanowość jest stematyzowana, wydaje mi się.
Tak, ale też chyba nie trudno się dziwić, dlaczego rzeczywiście amerykańscy kiniarze obawiali się trochę wprowadzenia tego filmu na ekrany, zwłaszcza gdzieś tam w obecnym...
Ale masz na myśli nieprzystępność tego filmu, czy polityczne
Nie, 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 raczej jego
Polityczne,
konteksty?
polityczność.
tak. No, może faktycznie trudno się dziwić, biorąc pod uwagę, że w tym filmie jest taki dość ważny element książki, o której nie powiedzieliśmy, czyli tych dziennikach Turnera, który jest takim motorem napędowym dla tego Bractwa Aryjskiego, czy też grupy, która się odłamała właściwie.
Mhm. Mhm.
No bo trzeba tu wspomnieć, że oni tam się zajmują napadami na bank, żeby uzyskać fundusze na swoją działalność. I te dzienniki Turnera to jest takie political fiction, które ma 5 kroków właśnie zmierzających do tej rewolucji rasowej. Kiedy się pojawiają napisy końcowe filmu, to dowiadujemy się, że tak naprawdę te dzienniki Turnera wciąż są gdzieś tam, gdzieś funkcjonują w tej przestrzeni właśnie tych grup.
Chociaż ja tylko jeszcze tutaj dodam, że to jest znak reżyserskiej sprawności Kurzela, w jaki sposób on wykorzystuje tę książeczkę. W sensie ten film jest bardzo taki minimalistyczny, monochromatyczny i ta książeczka, która ma czerwoną okładkę, ona się świeci jak wykrzyknik po prostu, nie?
Tak, to jest świetne. Tak.
Ona jest takim alarmem w kadrze niemalże, nie? I to widać, że to jest bardzo, bardzo przemyślany wizualnie też film.
Ale jest w tym rzeczywiście coś ciekawego, już podsumowując naszą dyskusję, że z jednej strony jest to film, który odsyła nas do kina lat 90., 80.
Mhm.
I też rozgrywa się w tamtych czasach, a jednocześnie jest tak bardzo aktualny.
Mhm.
Więc takie sprzężenie zwrotne troszeczkę się narodziło. Dobrze, oceńmy je.
8.
8 również.
6 na 10. <laughs> Ale może kiedyś obejrzę drugi raz i zmienię zdanie.
O.
A póki co The Order, Ciche Braterstwo można obejrzeć na streamingu.